Dzień dobry Państwu, godzina ósma czterdzieści pięć, więc zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj naszym gościem Monika Król, czyli zastępca dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Miasta Lublin.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry, to jest dobry dzień, można tak powiedzieć, na to, żeby porozmawiać trochę o przedsiębiorczości.
Też tak uważam, <laughs> szczególnie z poniedziałku.
Tak jest. O co chodzi? O to chodzi, że znowu ruszyła w mieście kolejna edycja takiego programu, które miasto, jak się zdaje, już od kilku lat prowadzi. LublinUp.
Tak, miasto to już jest trzecia edycja projektu LublinUp. Tak naprawdę zaczęliśmy w momencie, kiedy miasto otrzymało tytuł Europejskiej Stolicy Młodzieży. Chcieliśmy tutaj zaktywizować młodych, szczególnie studentów, z, we współpracy z uczelniami do tego, żeby zakładały działalność gospodarczą, ale też żeby uwierzyły w swoje pasje i żeby powstawało jak najwięcej startupów. Stąd zrodził się pomysł na realizację takiego konkursu, projektu LublinUp, gdzie studenci mogli pokazać tutaj przed jury swoje pomysły biznesowe, a w przyszłości tak de facto już, już nawet teraz wiemy, że niektóre z nich były potem pokazywane też na Demo Day tutaj we współpracy z O I C Poland. Natomiast w tym roku chcemy troszeczkę inaczej zrealizować ten, ten projekt z, ze Związkiem Uczelni Lubelskich i postawić też trochę na juniorów, czyli na młodzież. To są tak de facto szkoły ponadpodstawowe i, i mamy nadzieję, że tych pomysłów biznesowych tutaj wśród młodzieży będzie jak najwięcej, ale i ciekawą kategorią jest taka kategoria Open i mamy nadzieję, że tutaj zgłoszą się nie tylko absolwenci, ale osoby z takim doświadczeniem i szczególnie zwracamy uwagę na seniorów. Jesteśmy przekonani, że są wśród nas osoby z takim doświadczeniem zawodowym, seniorzy, którzy może mają swoje pomysły biznesowe i we współpracy też z młodzieżą mogą się tym swoim doświadczeniem podzielić, a kto wie, może w przyszłości tutaj narodzą się nowe startupy właśnie z, tutaj zrealizowane przez lubelskich seniorów. Ta kategoria Open jest tak naprawdę od, od studenta do seniora, więc tutaj może się zgłosić tak naprawdę każdy, kto ma jakiś pomysł biznesowy.
No właśnie i ta kategoria Open to jest, powiedziałbym, nowość, bo tego do tej pory nie było. To oznacza, że ci seniorzy może gdzieś tam umykali tej naszej uwadze.
To znaczy może Było, tak naprawdę jest bardzo dużo innych projektów, które skupiają się na aktywizacji seniorów, natomiast rzeczywiście w tej przedsiębiorczości to wydaje mi się, że to taki też trochę może nowy trend, żeby czerpać z tego doświadczenia, z, z, tych in, z tej innowacyjności też wśród osób, które gdzieś może są mniej aktywne zawodowo, ale cały czas gdzieś drzemie w nich te, te pokłady aktywności. Okazuje się, że teraz osoby starsze są, są bardzo mocno aktywne. One nie chcą siedzieć przed telewizorem, tak, czy, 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 czy gdzieś tam w ogródkach, ale mogą ewentualnie pokazać swoje doświadczenie, gdzieś jeszcze gdzieś spełniać się zawodowo, ale poprzez na przykład takie projekty, gdzie zakładamy jakieś nowe startupy. A jesteśmy przekonani, że w takim połączeniu to będzie takie innowacyjne podejście. Myślę, że teraz sporo tutaj krajów Unii Europejskiej też zwraca uwagę na to, żeby aktywizować nie tylko młodzież, ale też również i seniorów.
Tutaj wspomnieliśmy o seniorach, wspomnieliśmy wcześniej o juniorach, ale jest też jeszcze trzecia kategoria. I właśnie te wszystkie trzy to daje nam junior, student i open. I teraz chciałem zapytać, czy są w ogóle jakieś problemy może, żeby znaleźć chętnych, czy też bardziej nie o to chodzi, że znaleźć chętnych, tylko zaktywizować.
Tak.
Czy są jakieś konkretne wyzwania dla każdej z tych kategorii, czy ludzie są jednak chętni do tego, żeby ten swój pomysł na biznes przedstawić?
To znaczy, jeśli chodzi o aktywizację, nie jest tak łatwo, ponieważ trzeba jednak po pierwsze mieć ten pomysł, po drugie jednak go przedstawić, tak? Więc ta sztuka autoprezentacji jest, myślę, że tutaj dosyć ważna. Natomiast z dotarciem pomagamy, tu, pomagamy sobie wspólnie, jeśli chodzi o Związek Uczelni Lubelskich. Staramy się dotrzeć do studentów. Myślę, że tutaj poprzez uczelnię nie będzie z tym problemu. Natomiast jeśli chodzi o seniorów, czy osoby tutaj już, które nie są już studentami, no, docieramy do różnych grup, tak, żeby zaktywizować, żeby dotrzeć z tą informacją. Natomiast jeśli chodzi o juniorów, no to tutaj szkoły podlegają, tak, miastu, więc też nie mamy problemu do te, z tym, żeby ich zaktywizować. Jeśli chodzi o, o te chęci, myślę, że one są, tylko nie każdy tak jakby mm, ma tą odwagę i poprzez różne projekty, nie tylko ten projekt, staramy się y, tą młodzież, czy, czy osoby tutaj, czy juniorów aktywizować, bo myślimy, że te kompetencje miękkie będą teraz chyba kluczowe na rynku pracy. Ta sztuka autoprezentacji, ta wiara, ta pasja tak de facto są, myślę, że kluczowe w tym momencie.
W takim razie może przedstawmy tym, żeby trochę zachęcić, jak to wygląda. Bo tak, do dziesiątego kwietnia możemy składać takie swoje podania, wnioski. No i co dalej? Bo dostajemy jakieś wsparcie, jak rozumiem, mentorów, którzy nam pomogą to przygotować?
Tak, tak. E, współpracujemy z Fundacją O I C Poland, która ma na swoim pokładzie doświadczone osoby, które przeprowadzą, tak jak można powiedzieć, za rękę osoby, które się zgłoszą, e, dostaną e, olbrzymie wsparcie, takie od samego początku, nawet z weryfikacją pomysłu, jeśli chodzi o możliwość jego wdrożenia. E, dostaną też wsparcie z autoprezentacji, ale też z oszacowania takiego biznesplanu, czy, czy to rzeczywiście będzie miało potem realny zysk i czy warto w taki startup inwestować. Natomiast to jest ważne, oprócz tych nagród głównych, które gdzieś się tutaj nam pojawiają, to jest za pierwsze miejsce dwanaście tysięcy, za drugie osiem, za trzecie pięć tysięcy, to na gali finałowej będą z nami osoby reprezentujące biznes, które myślę, że gdzieś stawiają na te innowacyjne pomysły. Teraz firmy chcą współpracować ze startupami, z osobami też kreatywnymi, po to, żeby inwestować w takie innowacyjne rozwiązania. Więc myślę, że to też będzie wspaniała okazja do tego, żeby z tym pomysłem podzielić się z osobami, które mamy nadzieję, że potem pomogą też w, w, w dalszym rozwoju. Natomiast będzie też okazja tutaj mieć taką też bezpośrednią możliwość kontaktu z osobami, które są na, na rynku światowym też gdzieś autorytetami, autorytetami w tym, w tym zakresie, zakresu właśnie marketingu, przedsiębiorczości, więc myślę, że warto, warto uczestniczyć w tym projekcie, a to mam nadzieję, że przysłuży się nam do, do rozwoju naszego miasta i do tego, że Lublin stanie się tym miastem innowacyjnym.
Zdradziła już tutaj Pani, jakie są nagrody.
Tak.
To jest, no właśnie, chyba główny ten taki motywator, żeby działać, bo nie dość, że można się pochwalić swoim pomysłem, być może właśnie jakąś współpracę nawiązać z ludźmi z biznesu, czy też po prostu wdrożyć ten swój pomysł, to jeszcze w dodatku mamy nagrodę.
Mamy, mamy nagrodę, tak jak powiedziałam, są to nagrody pieniężne, ale też możliwość takiego e, szkoleń czy bezpośredniego kontaktu z osobami, e, autorytetami w tej dziedzinie. E, ale też co jest ważne, to e, to, że przechodząc przez ten etap, cały czas się doskonalimy, doskonalimy swoje umiejętności e, i myślę, że poprzez to, że jest ten projekt, to tak naprawdę każdy pomysł w tym momencie będzie miał możliwość tak jakby też wdrożenia. Były też takie pomysły, gdzie na przykład z mączki konopnej powstawały różne produkty, czy z mączki jęczmiennej żelki, które miały pomóc w anemii. Niesamowite pomysły biznesowe i mam nadzieję, że one nie tylko posłużą się do, te, do, do tego, żeby rozwijać się, ale też będą służyły czy miastu, czy społeczności, żeby nam po prostu wspólnie pomagać. Możliwe, że przy tych, przy tej kategorii start, Startup Open, gdzie mogą też wziąć udział seniorzy, może oni zwrócą uwagę na jakieś obszary interwencji i mamy nadzieję, że to też pomoże nam gdzieś zbadać, w, w jakich tych obszarach jeszcze my jako miasto możemy pomóc i, i jakie realizować projekty. Każdy projekt tak naprawdę jest mierzony na miarę potrzeb, więc mamy nadzieję, że to też pokaże nam, jakie obszary są teraz dla mieszkańców ważne.
Tutaj rozmawiamy o tych współpracach, innowacjach i to, jak rozumiem, wszystko w trakcie tego finałowego dnia pod nazwą Demo Day. Skąd w ogóle właśnie ten pomysł? Czy to chodzi o to, żeby w ciągu tego jednego dnia zorganizować właśnie takie pole do, do, do tych, nie wiem, czy negocjacji od razu biznesowych, czy też może właśnie tego przedstawienia szerokiego tych, jak rozumiem, najlepszych projektów, które zostaną wybrane?
Jest tak naprawdę ta formuła Demo Day to będzie jeden dzień, gdzie wszystkie pomysły biznesowe będą oceniane przez jury. I też nie ukrywam, że to był też taki zabieg, żeby te wszystkie kategorie pokazać w jednym miejscu, w jednym czasie, po to, żeby nie tylko osoby, które są przyszłymi startupowcami, mogły ze sobą porozmawiać, ale też się posieciować, nawiązać kontakty, ale też żeby biznes mógł tak jakby zaobserwować, czy to pomysły juniorów, czy, czy w kategorii open, czy, czy seniorów, tak żeby można było, może, może z tego narodzą się kolejne tak jakby działania i pomysły, bo warto moim zdaniem sieciować się i, i to da tak jakby ogląd na cały projekt i na, na te pomysły, które są we wszystkich trzech kategoriach.
Przedstawiliśmy, jak to działa, jak to wygląda. To teraz zastanawiam się, jak zachęcić tych nadal niezdecydowanych, bo mamy nagrody, no ale może nie wszystkich to przekonuje. To co możemy powiedzieć tym, którzy jeszcze się wahają i no mają jakiś swój pomysł, ale nie do końca są pewni czy przekonani?
Myślę, że przede wszystkim nie trzeba się tutaj jakoś tak mocno bać o to, czy ten pomysł będzie, czy on jest dobry, czy, czy sobie poradzę, dlatego że zgłaszając się do projektu, tak naprawdę zostaną wszyscy przeszkoleni i poprowadzeni za rękę. Myślę, że traktujmy to też na, luźno, bo to będzie możliwość tak jakby zaprezentowania siebie, ale myślę, że udział w takich projektach, ta energia, ta możliwość kontaktu, sieciowania się, ro- rozmów i doskonalenia też siebie, to jest chyba największa wartość, która potem daje niesamowite efekty i satysfakcję z tego, że jednak e, zrobiło się coś więcej, że spróbowało się swoich sił, a, a myślę, że e, poprzez ten projekt docenione pomysły będą miały potem możliwość dalszej e, e, ewaluacji, tak? W innych projektach, w innych obszarach i poprzez współpracę też z biznesem.
Tutaj moglibyśmy zakończyć, ale ja jeszcze jedno pytanie takie techniczne chciałbym zadać, bo to jest coraz bardziej, coraz częściej spotykane, ale jednak nie we wszystkich miastach, że stawia się na, na taką współpracę, czy też właśnie za pomocą takich konkursów wsparcie tej innowacyjności. Jak rozumiem, to jest jakaś długoterminowa strategia, żeby tutaj u nas w mieście ten biznes się rozwijał. I przy okazji zapytam o to, o tą współpracę z uczelniami. To też jest, jak rozumiem, jakiś strategiczny punkt.
Tak, e, zgodnie właśnie ze strategią miasta, strategią Lublin dwa tysiące trzydzieści, staramy się przede wszystkim e, e, tutaj aktywizować e, mieszkańców, ale e, w takich obszarach, które widzimy, że e, miasto mocno rozwijają e, i też te inteligentne specjalizacje, które są tutaj wpisane. Mamy nadzieję, że te pomysły też e, będą właśnie w tych obszarach, tak? Do inteligentnych specjalizacji tutaj należą i, i medycyna, tak, i przemysł spożywczy, i, i zdrowie, inteligentne specjalizacje. Także jest naprawdę bardzo duży szereg tak jakby tych, tych, tych działań. Natomiast co jest ważne, to to, że staramy się prawie w każdym projekcie działać we współpracy z otoczeniem. I teraz i to otoczeniem biznesowym, ale otoczeniem też akademickim. I tutaj w tym projekcie współpracuje nam, z nami Związek Uczelni Lubelskich. Niesamowity potencjał tak de facto i bardzo chętnie włącza się w to, żebyśmy łączyli siły i pokazywali miasto jako, jako współpraca, taka ścisła, bo pomiędzy uczelniami, biznesem, a, a tutaj samorządem. I to jest też nasza strategia, jeśli chodzi o realizację tych założeń Europejskiej Stolicy Kultury, ponieważ tam założenia są takie, że staramy się działać w tych obszarach przedsiębiorczości, pokazywać też kulturę inaczej, bo to jest tak, tak, tak de facto dobre życie, więc jeśli nam, mieszkańcom, ma się dobrze żyć, to ten obszar przedsiębiorczości jest niesamowicie ważny. Jeśli miasto ma się rozwijać, to poprzez takie, poprzez właśnie współpracę z, z, ze wszystkimi osobami, które działają też w innowacyjnym obszarze, więc mamy nadzieję, że to ten projekt, te wszystkie działania, które podejmujemy, właśnie Służą temu, żeby pobudzać tą kreatywność, tą przedsiębiorczość, tą pasję do tego, żeby właśnie miasto mogło się rozwijać.
I myślę, że to jest najlepsze podsumowanie. Monika Król, zastępca dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Miasta Lublin.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.